Od wieków dla mieszkańców Górnego Śląska katolicyzm był jednym z najważniejszych elementów ich tożsamości. Społeczność autochtoniczna rozwijała się przez setki lat w relatywnej izolacji. Tworzyła swój własny kulturowy konglomerat, w którym mieszały się elementy słowiańskie z germańskimi. Symbolem środowisk autochtonicznych stał się język śląski, którego społeczna akceptacja jest ważnym postulatem europosła Łukasza Kohuta.
Uznanie języka śląskiego za język regionalny to jest po prostu jakiś, to jest, dla mnie to jest podstawowe prawo człowieka, naprawdę. Znaczy to jest coś, co powinno być załatwione dawno. Moja babcia, tak jak powiedziałem, była bita linijką po ręce za to, że mówiła po śląsku w, w podstawówce. Ja jestem jej to po prostu winny teraz jako europoseł, żeby w końcu tą sprawę załatwić, żeby ludzie, którzy gadają po śląsku, po prostu też czuli się u siebie, bo są u siebie paradoksalnie najbardziej z, z, z wszystkich. I, i, I ja sobie nie wyobrażam, że to tak dalej będzie trwało, że my będziemy jakoś uznawani za jakiś folklor, czy, czy po prostu traktowani jako jakiś, jakąś gwarę języka polskiego. Tak nie jest. Po prostu.
Starania na rzecz uznania praw społeczności śląskiej Łukasz Kohut prowadzi przede wszystkim na płaszczyźnie Parlamentu Europejskiego. Stara się o uwrażliwienie społeczności międzynarodowej na problemy autochtonów. Zwraca uwagę na europejskie tradycje tej ziemi. Wielu autochtonów ma nadzieję, że uda się budować tożsamość również w odwołaniu do niemieckich tradycji. Przyznaje się do nich Peter Langer.
Jo jest wychowany w mentalitet niemiecki. Mój, mój fater faktycznie był bardziej Niemcem niż Ślązokiem, mogę powiedzieć. Jo jest, jest, że ty też taki mentalitet niemiecki, no poczuwam się też, ale na pierwszym placu jest także Ślązokiem.
Swój język społeczność autochtoniczna kształtowała setki lat. Powstał on na długo przed industrializacją regionu. Już w czasach pruskich posługiwanie się językiem śląskim uchodziło za rodzaj społecznej deklasacji. W dwudziestym wieku Śląsk znalazł się w obrębie państwa polskiego. Ale nic się nie zmieniło. Każdy, kto się nim posługiwał, sam klasyfikował się jako coś gorszego. Pogarda dla pracujących tu ludzi pozostała. Ten sposób myślenia pokutuje do dziś, uważa Peter Długosz z Opola.
Bardzo często my ten, ten śląskość trochę tak się wstydzimy, szczególnie przed innymi, że no to jest coś, coś, co nas gdzieś tam zakwalifikuje do jakiejś, do jakiegoś marginesu, że tak powiem. A, A chciałbym, żeby Ślązocy nauczyli się, się no, trochę zocy dla samych siebie, żeby czuli, że to, że gadają po śląsku, to, że mają taką, a nie inszą historię, taką, a nie inszą kulturę, no to jest to, jest to, co ich powinno budować, a nie czego się powinni wstydzić.
Marsz Autonomii. Ich uczestnicy domagają się wprowadzenia nazw miejscowości w języku śląskim. Głoszą postulaty o charakterze edukacyjnym. Domagają się wprowadzenia języka śląskiego do szkół oraz takich programów historii regionalnej, które zwracałyby większą uwagę na niemiecką historię regionu. Marsze Autonomii są też próbami demonstracji jedności tej społeczności. Spory są bowiem jedną z największych słabości tego środowiska, uważa Leon Swaczyna, przewodniczący partii Ślązoki Razem.
W przyszłości przede wszystkim są szanse na to, że wreszcie ludzie o zbyt wielkim mniemaniu o sobie zrozumią, że dla Śląska to trzeba współpracować, że Ślązoki muszą współpracować ze sobą na każdym kroku w sprawach politycznych. Tak mniejszość niemiecko, tak e, Ruch Autonomii Śląska, jak i Ślązoki Razem.
W ciągu ostatnich lat powstało też wiele prywatnych inicjatyw promujących autochtoniczne tradycje, jak sklep Einzla w Katowicach Nikiszowców. Ale też wiele innych firm realizuje swoje strategie marketingowe w oparciu o śląską ikonografię, ponieważ ma ona wielką siłę przyciągania. Ze znaczenia tych inicjatyw znakomicie zdaje sobie sprawę Leon Swaczyna.
I my, Ślązoki, też musimy zachować przede wszystkim język i poczucie odrębności. I jak najwięcej używać, czytać literatura po śląsku, bo są takie książki, są pisane, są pisane dramaty, łazić do teatrów po śląsku. No i słuchać śląskich melodijów, takich heimat melodii ze Śląska.
Nie jest oczywiście tak, że na to środowisko składają się jedynie ludzie o niesprecyzowanych tęsknotach kulturalnych. Identyfikuje się z nim szerokie grono literatów, naukowców, ludzi sztuki. Powstają książki i przedstawienia teatralne w języku śląskim. Historyk sztuki doktor Ilona Kanclerz jest przekonana, że z czasem śląskość kojarzyć się będzie również z ambitnymi wyzwaniami artystycznymi.
A dzisiaj na Śląsku mamy bardzo dużo nowych, ciekawych działań artystycznych, na przykład również z dziedziny streetwearu, gdzie widzimy język śląski wszechobecny, otacza nas, więc możemy powiedzieć, że w tych sferach i w tej Przeszłościowej i w tej dzisiaj rzeczywistej mamy szansę go rozpatrywać nie tylko jako język naukowy, ale jako po prostu to, gdzie jesteśmy i jako nasze miejsce na tej ziemi.
Ilona Kanclerz była kandydatem środowisk śląskich na prezydenta miasta Katowice. Swoje wyborcze wystąpienia traktowała jako demonstrację emancypacji społeczności autochtonicznej. Domagała się większego szacunku dla historii regionu. Wierzyła, że uda się jej stworzyć fundamenty takiej polityki kulturalnej, która będzie wspierać odrębność tego środowiska. Tą właśnie inność, która jest tak ważna dla Darii Sochy, studentki Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach.
Myślę, że śląskość jest dla mnie bardzo istotna, jest takim rodzajem, jest czymś, co mnie definiuje. Myślę, że ja śląskość traktuję jako coś powiązane z moją rodziną, z moim miejscem zamieszkania, z moimi bliskimi, z śląską godką, chociaż wydaje mi się, że już nie potrafiłabym tak zupełnie dokładnie mówić po śląsku. Myślę, że, że po prostu z tym takim światem, który najbardziej nas otacza.
Zdecydowana większość autochtonów wychowała się wśród podobnych przedmiotów. Ma zbliżony szacunek do pracy i uczciwości. Słuchała w dzieciństwie tych samych bajek, ulegała podobnym lękom i tęsknotom swoich dziadków. Autochtoni mają też inne poczucie ciągłości historycznej. W domu słyszeli bowiem inne interpretacje historii od tych zapisanych w szkolnych podręcznikach. Chociaż większość autochtonów posługuje się tym samym językiem śląskim, to definiują się często poprzez odwołanie do niektórych pruskich tradycji. Mimo to przez wiele lat relacje ze środowiskami mniejszości niemieckiej pozostawały napięte. Europoseł Łukasz Kohut chciałby to zmienić.
Myślę, że współpraca z mniejszością niemiecką to jest coś naturalnego, w, w, jeśli chodzi o, o stronę y, przyszłej mniejszości śląskiej czy środowiska śląskich regionalistów. Uważam, że to jest, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy, kiedy rzeczywiście my jesteśmy y, no, dyskryminowani po prostu przez, przez, przez państwo polskie, znaczy nasz język nie jest uznawany za język, nie jesteśmy uznani za mniejszość, niż to my powinniśmy się po prostu wspierać. Ja akurat jestem absolutnie za tym, żeby właśnie rozmawiać ze sobą.